O tak, moje pierwsze diamenty! Woohoo, dobrze!
Luczek!
Co się stało?
Spójrz za tobą, co się dzieje!
Y, co się dzieje? Czemu tu jest lawa? What? Co tutaj się dzieje?
Szybko, Luczek, chodź na górę, ona jest niebezpieczna!
Ale jak ona tutaj się pojawiła? Czekaj, czekaj, coś tutaj nie gra. What? Co się stało? Pimpek, uważaj! Ta lawa się podnosi!
Nie, Luczek, my zginiemy! Szybko musimy iść na zewnątrz!
Uciekamy, widzowie, co się dzieje w tej kopalni? Ta lawa się podnosi! What? Widzisz to? To się dalej podnosi! O nie, ta lawa jest coraz wyżej! Za chwilę nas zaleje, Pimpek! O nie, masz jakiś plan?
Musimy zebrać surowce i się podbudować jak najwyżej!
Leć ścinać drewno, bo za chwilę ta lawa wypłynie z tej jaskini. Ścinaj drewno! A sponsorem dzisiejszego filmu jest Opera G X, czyli świetna przeglądarka internetowa, w której możesz zmieniać wszystko pod siebie. Instalując Blockfield odblokujesz niesamowite dodatki, takie jak motywy, tapety, muzyka w przeglądarce, dźwięki przeglądarki i klawiatury oraz wiele, wiele więcej. A włączając dodatek muzyka, możesz łatwo słuchać muzyki w tle z danego podkładu moda, którego możesz kontrolować z boku przeglądarki. I naprawdę jest to niezapomniana zabawa. Musisz spróbować swojej animowanej tapety. Ona wygląda naprawdę świetnie. A, i pewnie boisz się o lagi w grze. Ale nie bój się, w ogóle żadne spadki F P S-ów cię nie dotyczą, bo w G X Control możemy łatwo zarządzać parametrami przeglądarki oraz zmniejszać je. Ale serio, zobacz, naprawdę to działa. Tutaj masz takie porównanie wśród innych przeglądarek. No i widzisz, że Opera G X wygrywa. Więc jeśli jeszcze nie przeszedłeś na Operę G X, to zrób to, bo to jest naprawdę tak proste jak skraftowanie drewnianego kilofu. Wejdź w opcję przenoszenia plików z jednej przeglądarki na drugą i przenieś wszystkie ciasteczka, historię, hasła, wiadomo, na Operę G X. Zachęcam do dołączenia do Opery G X. Link do pobrania w pierwszej linijce opisu. Chodźmy, Pimpek, zobaczyć, jak tam lawa ta stoi. Uwaga i... O nie! Zobacz to, Pimpek! Ta lawa już jest prawie na samej górze. Czy ty to widzisz?
No nie, twoje diamenty zostały zalane! My już nie mamy ratunku!
Dobra, musimy szybciej ścinać drewno, bo normalnie za chwilę będziemy musieli uciekać. Nawet tutaj w tej rzece, patrz to! Ryby nie mają tutaj swojego miejsca, bo tutaj jest wszędzie obsydian, bo wylała się lawa.
Nie wierzę w to, tej lawy jest tak dużo, musimy uciekać!
Musimy podzielić obowiązki, Pimpek. Ty kop drewno, a ja mam kilo, więc pokopię trochę kobla, żeby się potem podbudowywać. Dawaj, dawaj, Pimpek, dawaj. Dobra, widzowie, kopię tutaj pełno kamienia, ale to nie jest chyba za bardzo odpowiedzialne, ponieważ nie wiem, czy słyszycie, ale ja słyszę gdzieś tutaj lawę. O nie, widzowie, co to jest? Ta lawa już jest tak blisko. Dobra, nie, uciekamy stąd. Dobra, trzeba to zamurować szybko i musimy lecieć, widzowie, do Pimpka. Dobra, szybko wskakujemy i uwaga, lecimy do Pimpka wyjściem. Uciekaj! Uciekamy, widzowie. O, o, o nie, Pimpek, co się dzieje? Czemu to jest tyle lawy?
<laughs> Wszystko płonie!
Rybki zginęły! Nie ma już dla nas miejsca! Musimy uciekać!
Musimy uważać, bo tutaj nie możemy uciec. Poza nami jest wielka bariera. Pimpek, szybko, póki jeszcze się nie pali te drewno. Trzeba ścinać drewno, bo za chwilę będzie już po nas. Zobacz, ile tu jest oczywiście lawy. O nie! Za chwilę cały świat zaleje.
Tego jest za dużo! Szybko kopmy bloki i budujemy się na samą górę!
Jasne, jasne, róbmy to. I dobra, widzowie, chyba tyle drewna wystarczy, dwadzieścia. No jakoś muszę sobie poradzić. I zobaczcie, widzowie, Pimpek, chodźmy zobaczyć, jak bardzo to wzrasta, bo mi się wydaje, że to wzrasta w ekspresowym tempie. O nie! Czy ty to widzisz? To już wzrosło! No nie, musimy uważać, Pimpek, naprawdę!
Jest ta lawa tak blisko, proszę, musimy uciekać, bo zaraz nas dogoni.
Za chwilę pochłonie cały świat. A, widzisz to? O tym mówiłem! To znowu wzrosło! No nie, no nie, za chwilę nam się skończy ląd. Tutaj przed nami była moja kopalnia, widziałeś to? W sensie nasza. I nie ma jej już! Dobra, musimy szybko się zabezpieczać, Pimpek.
No tak, szybko, idziemy gdzieś!
A, widzisz to, Pimpek, to jest coraz wyższe. Nie, dobra, dobra, dobra. Musimy szybko jak najbardziej się ubezpieczyć. Pimpek, chodź za mną, musimy iść na najwyższy punkt na tej mapie, ponieważ wydaje mi się, że ta góra tutaj jest najwyższa. Dobra, tutaj musimy zacząć budować nasz oczywiście domek albo jakieś schronienie, wejście do góry, co nie?
Ja bym poszedł na dach tego drzewa, na samą górę, to drzewo jest najwyżej.
Tak, Pimpek, te drzewo jest najwyżej, ale ono się szybko spali, jeżeli dotknie je tutaj lawa. No ale dobra, w sumie masz rację, Pimpek, wiesz co? Ścinajmy jeszcze więcej drewna, póki jest jeszcze szansa na wykopanie go. I dobra, widzowie, jak widzicie, nakopałem tutaj trochę drewna wszędzie, skopałem to. Muszę zabrać jak najwięcej sadzonek, jabłka, bo no nam się przyda, widzowie, jedzenie, jabłka, właśnie. To jest bardzo przydatne. I tutaj jest ostatnia woda. Dobra, Pimpek, masz może wiaderka z wodą? Bo tutaj oczywiście jest woda, szybko chodź, masz?
Jasne, że tak, mam nawet wiaderka z wodą! Łap, dobrze, że mamy jeszcze trochę tej wody, przyda nam się!
Yo, ale patrz, jakie szczęście, naprawdę! Tutaj mamy ostatnią wodę chyba wszędzie, bo tutaj wszędzie jest lawa. Dobra, szybko, muszę zebrać jak najwięcej wiaderek z wodą. Ta woda może nam uratować życie, naprawdę, ostatnia woda. Ale normalnie fart, jak najwięcej trzeba jej wziąć, stary. Ale dobra, i tak mamy nieskończone źródełko wody teraz w tym momencie, bo mamy tutaj chyba około dziesięć albo dziewięć wiaderek z wodą.
To strasznie dużo! Żadna lawa nam nie przeszkodzi!
Mam nadzieję, ponieważ ta lawa ciągle się zwyża. Dobra, trzymaj dwa wiaderka i pamiętaj, one są awaryjne, takie na wypadek, gdyby, wiesz, trzeba było zrobić oazę, żeby oczywiście jak mieć nieskończoną wodę. A my w tym momencie, chodź tutaj, Pimpek, spróbujmy wylać na tą lawę wodę. Może nam się uda to jakoś zastopować, bo póki co cała lawa pochłania ten wielki świat. O nie, dobra, poczekaj, podbuduję się trochę wyżej. O, widzę, że masz chleb, ale okej, dobra, a ile go masz?
Mam dwadzieścia, mogę ci dać trochę.
Ja nie wierzę, ty tak się przygotowałeś, bo ja na przykład nie wiedziałem, że spotka nas coś takiego. Wszystko zostawiłem w domku. Dobra, podejdźmy sobie jeszcze tutaj troszkę. Wow, widzisz to, Pimpek? Ta lawa ciągle się podnosi, o nie! Patrz na naszą wyspę! Te wszystkie drzewa z tyłu już płoną. Dobra, ale ja mam pomysł. Pimpek, wylejmy szybko tą wodę, musimy zobaczyć, czy to zadziała, co?
Na pewno musi to zadziałać, wtedy ta lawa przestanie się podnosić.
Dobra, plan odzyskiwania świata. I zobacz, nawet ta z tyłu oaza już jest cała zalana, nie ma tej oazy. Dobrze, że miałeś wiaderka, no to jest naprawdę szczęście. Dobra, wylejmy tutaj pierwszą naszą wodę, uwaga i... Patrz, normalnie wylewa się. <laughs> To jest coś świetnego, ratujemy ten świat.
Yy, o nie! Tu podniosła się znowu ta woda! Znaczy ta lawa, zobacz! Nawet już nic nam nie pomaga, ta woda jedynie na chwilę nam pomaga, ponieważ ona, wiesz, robi tutaj obsydian. Ale ta lawa jest ciągle coraz wyżej. Masz jakiś pomysł, Pimpek, co możemy zrobić?
Nie wiem, ale może wylejmy więcej tej wody!
Jasne, dobra, mam plan, zobacz to. W tym momencie zrobimy nieskończone źródełko z wodą i wylejemy wodę wszędzie po całej mapie, mam tego dość.
Luczek, ty jesteś geniuszem!
Tak jest, za chwilę ci pokażę, jaki mam plan. Uwaga, dobrze naprawdę, że mamy tą wodę. Uwaga, zróbmy sobie coś takiego. Coś takiego wystarczy, zobacz, mamy tu sobie tutaj taki kwadracik dwa na dwa, co nie? I wiesz, co z tym zrobić, czy nie?
Nie mam pojęcia.
Słuchaj, to jest bardzo proste, trzeba wylać wodę w jednym i drugim rogu. Uwaga, w ten oto sposób i w ten oto sposób. Teraz, po, zobacz to, mogę brać ile chcę wody, bo ona zawsze będzie tutaj napełniać się. <laughs> Ty to widzisz? Zobacz, i teraz wyleję sobie tutaj wodę, teraz tutaj i widzisz, dałem dwa wiaderka z wodą, a mam ich nieskończoność. Czy ty to widzisz? Dobra, to jest zarąbisty plan.
Wow, to jest niesamowite!
Łap wiaderko, Pimpek, i dawaj, rozlewamy wodę. Akcja ratowanie świata musi być robiona, dobra. No i dobra, widzowie, zobaczcie, ile tutaj daliśmy wody. Pimpek, jak ci idzie tam robota?
Pięknie, już wylałem praktycznie wszystko!
I widzisz to? Nasz plan powoli się udaje, tak możemy ocalić cały świat. A, czy ty to, Pimpek, widzisz? Co się tutaj dzieje?
Nie, nasz cały świat został zalany przez lawę i woda mu nie pomaga.
Naprawdę, ta woda to był dobry plan. Ale w tym momencie to nie wystarczy, zobacz. Już ta, ta woda, którą wylewaliśmy, jest tutaj przy nas, o nie.
To oznacza, że lawa jest silniejsza od wody i zaraz ona zniknie. Musimy iść gdzieś wyżej.
Jasne, musimy się ewakuować, ale jeszcze zjem sobie oczywiście szybko jabłuszka i kurczę. Nie wiem, czy te pożywienie nam starczy na taki okres czasu. Dobra, biegniemy i cofamy się, uważaj, Pimpek. Dobra, zwijamy. Dobra, wezmę sobie jeszcze tylko stąd wodę i zobaczmy, czy jest nasze źródełko. Oczywiście, ono jest. Ale nie, a uwaga, zobacz, co się stało. Dalej się podniosła lawa, no nie, za chwilę nas zatopi. Dobra, wiesz co, Pimpek? Mam plan, musimy się gdzieś wydostać. Patrz tam, tam jest jakaś wyspa, jeszcze nie zalana. Może dostańmy się tam, to jest dobry pomysł, Pimpek.
No, ostatni ląd na całej ziemi!
Dobra, musimy jakoś tam się dostać. Czy masz jakiś pomysł?
Dawaj, Luczek, chodźmy tam!
W takim razie weźmy oczywiście dużo wody i uwaga, te wiaderka nam się przydadzą. Dobra, wylejmy tutaj ciągle, widzowie, yy, wodę oczywiście i dostańmy się tam do samego końca.
Jesteśmy już blisko, szybko!
Tak jest, dobra, już jesteśmy bardzo blisko. Wskakujmy i słuchaj, Pimpek, dawaj szybko, bo ta lawa zaraz się podniesie i mamy tutaj świnki, zobacz to, dobra, pożywienie, to nam się przyda, dobra, zbieraj mięsko. Okej, kolejna świnka, dawaj ją, dawaj, pięknie. Ale musimy dalej uważać, bo ta lawa za chwilę się może podnieść. O nie, czy ty to widzisz? Ta lawa już się podnosi. No nie, Pimpek, dobra, te drzewa wszystkie płoną za nami, już nie ma w ogóle lądu. Co my możemy teraz zrobić? Nie mam pojęcia, ale wiesz co? Przeróbmy całe drewno, jakie mamy oczywiście na deski, żeby móc się oczywiście podsadzać. Ja mam cztery staki desek, a ty, Pimpek, ile masz?
Haha, a ja mam pięć staków i dużo dirta!
Ej, no to Pimpek, oddaj mi trochę i przecież ja też chcę przeżyć.
Nie, zostaw mnie! Ja też chcę przeżyć!
No nie, Pimpek, co ty robisz? Czemu ty uciekasz? Pimpek, no nie buduj się, poczekaj na mnie, no mamy współpracować.
Ha, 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 ja przeżyję pierwszy!
No nie, dobra, buduję się już za tobą. No nie, Pimpek, nie popuszczę ci tego. Dobra, jeszcze jedną krówkę zabiję, żeby mieć oczywiście pożywienie pięknie. A ty jesteś tak wysoko. Pimpek, poczekaj na mnie, bo za chwilę wszystko mnie zaleje, ale mam pomysł.
Na pewno? Jesteś tego pewien?
Tak jest, mam pomysł i za chwilę cię dogonię, poczekaj.
W takim razie zobacz, co przygotowałem! <laughs> Haha!
Co? No nie, co ty, Pimpek, tak nie wolno. Czemu ty wylewasz lawę? Chcesz mnie zabić? Wszędzie lawa, jeszcze ty ją wylewasz. Nie wierzę w ciebie, naprawdę. Dobra, ale za chwilę będę musiał to jakoś załagodzić. O, dobra, czekaj, podbuduję się. No nie, jeszcze lawa się podniosła. Pimpek, czy ty to widzisz? Dobra, muszę do ciebie dopadnę cię w sumie.
O nie, o nie, ja muszę iść na górę, bo zaraz nas ta lawa dorwie.
Poczekaj, poczekaj, muszę iść z tobą, za tobą. No, teraz mamy trzymać się razem, ale i tak mnie zdradziłeś, więc zaraz cię dopadnę. Zobacz, co robię, za chwilę do ciebie.
Tylko spróbuj, Luczek, ja i tak jestem wyżej od ciebie.
O nie, dobra, nie, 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 dobra, za chwilę ja będę wyżej, mam na to plan, a mianowicie, <laughs> haha, patrz to. Teraz w tym momencie wezmę wiaderko z wodą i uwaga, patrz, patrz, aj, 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 czekaj, czekaj, wejdę sobie na górę i...
No. Ej, ty oszuście!
No co, oszuście, patrz to. Normalnie mogę sobie teraz wchodzić z wiaderkiem.
O nie, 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 zobacz, co ja mam przygotowane!
No nie, znowu lawa, no wszędzie lawa, no to jest nielegalne. Nie, dobra, Pimpek, teraz, no co się ci dopad...
Yeah! Zostaw mnie!
No co, zaraz cię dopadnę. O nie, jak ta lawa jeszcze jest wysoko, kurde, nie mogę, Pimpek!
O nie, widzę to, Luczek, musimy uciekać, zaraz nam się skończą materiały.
No skończył, bo nie współpracujemy i zobacz, nawet te drewno się pali. To nie jest zbyt dobry budulec te drewno, ale dobra, musimy się budować jak najwyżej. Albo czekaj, przejdę może lepiej do ciebie, to będzie lepsze rozwiązanie i cię pokonam.
Czekaj, Luczek, a może się pogodzimy, co? Bo my inaczej nie wygramy z tą lawą. Słuchaj, Luczek, musimy współpracować, musimy się pogodzić. Dawaj, ja ci dam diamenta na zgodę i wszyscy będziemy pogodzeni.
Diamenta? No ale ten diament chyba, no nie wiem, kurczę, już myślałem, że nie będziemy mieli w ogóle nigdy zgody, no ale w sumie...
Nie no, spoko, tylko przestań się ruszać, dobra?
Eee, ale czekaj, czemu mnie bijesz? Czekaj, muszę sobie jabłko...
No bo muszę ci tutaj...
E, co? Co ty...
Nie no, spoko...
Co ty robisz, kurde? Nie no...
Uspokój się, Luczek!
Nie, dobra, to jest jakiś fałsz normalnie, nie, nie będziesz mnie uderzał, co ty, no zaraz dednę, chłopie, już ma, no zaraz padnę do lawy, no co ty, no nie, no co ty robisz, nie, dobra, w tym momencie przesadziłeś, to jest największa walka.
Chodź tu, chodź tu, wpadasz do lawy! Zostaw mnie!
Eee, dobra, jabłko, jabłko, bo umrę, dobra, a masz, a masz, sorry, Pimpek, sorry, sorry, Pimpek, sam na tego chciałeś.
A ja mam dwa, ała! Nie!